Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Słuchajcie, jestem dzisiaj dla Was z kolejną motocyklową nowością. Za mną stoi już przygotowana Honda CBR 600, ale w wersji RR, czyli ta bardziej sportowa wersja CBR-ki ze stajni Hondy w fajnej wersji hands free. Zobaczcie, co dla Was przygotowaliśmy. Honda CBR 600 RR w takiej dosyć nietypowej wersji kolorystycznej, biało-czarny z dodatkami zielonymi hands free. Ale fajnie bardzo to wygląda. Myślę, że na pewno wyróżnia się nieco z tłumu, chociaż w tych 600R rzeczywiście bywały takie bardziej krzykliwe wersje kolorystyczne w porównaniu do F4, które tam raczej są takie bardziej stonowane. Tak to już widać, że to jest taki mocno sportowy zawodnik, nie ma tutaj miękkiej gry. Sporo, no myślę, że tam prawie 15 koni więcej niż właśnie w F4. No ale sama pozycja, chociażby ten tłumik pod tyłkiem, no to wszystko tak jakby stwarza wrażenie mocno, mocno sportowego motocykla. No i rzeczywiście właściwości jezdne także są bardziej sportowe, no ale można też mieć sporo frajdy po prostu z jazdy takim motocyklem, chociażby weekendowo. No ale co, myślę, że sam model tej Hondy jest, podejrzewam, że Wam dobrze znany, więc tutaj się nie będę jakoś specjalnie rozpływał nad tym. Aczkolwiek, co warto powiedzieć, to to jest motocykl przez nas dosyć mocno sprawdzony, czyli przejeżdżaliśmy się tym motocyklem, puszczaliśmy kierownicę, więc tutaj gwarancja takiej jakby prostości Wam daje, więc rama, zawieszenie, felgi, to wszystko jest tak, jak być powinno. Hamulce przód, tył hamują tak jak należy, sam piec chodzi bardzo dobrze, tutaj także nie ma żadnych zastrzeżeń, wymieniliśmy w nim olej, jest zalany motulem, więc to macie z głowy. No i reszta podzespołów też jest fajna, bo macie komplet opon Pirelli Diablo Rosso, z tyłu macie Diablo Rosso trójkę z 2020 roku, przód jest 2021 rok. I tu jest Rosso czwóreczka, więc jeszcze pięterko wyżej. No więc te opony myślę, że jeden z takich fajniejszych. Zestaw napędowy jest fajny, ma jeszcze sporo naciągu, nie odchodzi od zębatki, więc także jak najbardziej zostaje. Tarcza przód, tył bez rantów, klocki i z tyłu, i z przodu są fajne. Lagi są suche, nie ciekną, więc tak naprawdę to, co interesuje Was najbardziej, jest tutaj tak, jak być powinno. Wizualnie myślę, że naprawdę nie jest źle, chociaż tak jak większość elementów tego motocykla jest naprawdę fajna. Jedyna taka rzecz, do której można byłoby się przyczepić, to tylny zadupek. Tutaj w okolicach tego wlociku powietrza wystąpiło takie pęknięcie. Tutaj brakuje takiego malutkiego uszczerbka tego plastiku, no ale stwierdziliśmy, że grzechem byłoby to lakierować, no bo to jednak ten element składa się, nie jest dzielony, to jest cały element, cała taka dupka, więc szkoda byłoby to robić. Myślę, że nie jest to aż tak rzucające się w oczy. Tym bardziej, że te naklejki są za jakby pod bezbarwnym, więc tutaj ciężko byłoby to fajnie tak odnowić. No ale no to myślę, że tylko to z motocykla, który jest z 2004 roku, bo taki jest rok produkcji, no to prawie 20 lat motocykla, no coś się musiałokolwiek zadziać. Myślę, że nie wygląda to aż tak źle i nie ma tutaj aż takiego żalu. No a cała reszta plastików też jest fajna, nie ma jakichś większych pęknięć, żadnych takich zadrapań specjalnych, żeby tutaj cokolwiek przykuło jakąś jeszcze waszą uwagę. Wygląda to spoko. No ma jakieś parę fajnych dodatków typu klameczki, typu osłony właśnie klamek, lusterka trochę takie bardziej wyciągnięte, LEDowe kierunkowskazy z przodu, a także z tyłu.
No i co? No i myślę, że naprawdę nie jest źle. Oczywiście układ wydechowy, fajnie to drze, fajnie to się drze. I to jest jakby oryginalny, dedykowany Bodies, jakaś taka dosyć nietypowa firma, no ale wygląda to naprawdę fajnie. No i co? I chodzi bardzo fajnie. 39 tysięcy motocyklu od nowości, dwa kluczyki, przebieg 100% oryginał, napiszemy to na fakturze, nie ma, że jest inaczej. Kluczyk, zapłon, czerwony guzik w dół. Światło stop. Światło stop nożnego hamulca. No i ten dźwięk. W silniku nic nie słychać niepokojącego. Hamulce w oplocie, co jest jeszcze ważne, o tym nie wspomniałem. Macie hamulce w oplocie stalowym. Tak samo przód, jak i tył. No i co, zapraszam Was serdecznie do nas do Żyrardowa, żeby ten motocykl zobaczyć sobie na żywo. Będziecie mogli usiąść, przymierzyć się, a także przejechać. Gdybyście chcieli zamówić taki motocykl sobie pod dom, to także jest taka możliwość. Z góry płacicie tylko sam koszt dowozu, którym jakby po pierwszej rozmowie telefonicznej jakby powiem Wam, ile by kosztował dowóz pod Waszą miejscowość. Z góry zapłacicie tylko koszt dowozu, całą resztę za motocykl dopiero u siebie pod domem, jeżeli Wam ten motocykl się spodoba. Więc myślę, że to jest taka opcja fair w obie strony. Gorąco do niej zachęcam. No jak będziecie mieli jakiekolwiek pytania, dzwońcie, pytajcie, jesteśmy do Waszej dyspozycji. Mam nadzieję, że do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Hej!